Tutaj, proszę Państwa, mamy przykład orzecha włoskiego, forma dwupniowa, przechodząca wyżej w formę wielopniową. I tutaj chciałem pokazać zjawisko, które wykorzystuję w niektórych swoich eksperymentach, a mianowicie tak zwane zrosty homogeniczne, czyli zrosty yy, dwóch pni z tego samego gatunku. W tym wypadku jest to dokładnie nawet ten sam osobnik. Tam w środku jest, rozdziela je warstwa kory, czyli tak zwany zakorek w środku powstaje na całej długości tego złączenia. Aczkolwiek tutaj już dochodzi pod wpływem ścisku do wzrostu tkanek wewnątrz i w przeciągu kilku następnych dwóch, trzech lat, albo nawet szybciej, dojdzie tutaj do wytworzenia jednolitej warstwy kory i dalej ten odcinek pnia będzie funkcjonował już jako jeden pień zrośnięty nowymi zewnętrznymi tkankami yy, korowymi. Tutaj pokazuję Państwu wyniki eksperymentu założonego kilka lat temu w pniu drzewa, z którego niezbyt jestem zadowolony. Zrobiłem podłużne wycięcie i w to podłużne wycięcie wstawiłem silną sadzonkę orzecha włoskiego. Doszło tutaj do naturalnego zrośnięcia się tkanki przyrannej, czyli kallusa, z tą wyrastającą do góry sadzonką. Zeszło to tak ze trzy lata, ale w tym momencie mamy tak jakby naturalne szczepienie. Przez dwa lata około sadzonka była utrzymywana przy życiu przez własny system korzeniowy. W tym momencie ten system korzeniowy jest nadcięty. Mogę go w zasadzie już całkowicie odciąć albo zostawić. To już jest bez znaczenia dla tej młodo, młodo przyjętej części rośliny. I tutaj nam się już rozwija zrośnięte, roślina zrośnięta z matczynym systemem korzeniowym starego drzewa. I będę mógł teraz stopniowo te, ten pęd wyprowadzać ku górze. Jak to zrośnięcie się poszerzy, wzmocni, odetnę pozostałą część pnia i zostawię tutaj sobie nową, udoskonaloną odmianę w miejsce starej, z której nie byłem zadowolony. Kolejne drzewo z eksperymentem z, ze szczepieniem przez zbliżenie i proszę zobaczyć, jak wspaniałe, jak długie i jak wspaniałe połączenie tutaj uzyskałem.
Tutaj blizna była troszkę większa, ale tam, gdzie doszło już do wzrostu, uzyskujemy gwałtowne przyspieszenie przyrostu gałęzi. W tym roku mam dwumetrowy przyrost. Będę mógł doprowadzić do pionu odmianę tutaj naszczepioną i stopniowo odmiana ta przejmie rolę korony starego drzewa. Jeszcze poczekam z odcięciem. Cięcie będę wykonywał w miejscu, yy, skąd uzyskam największy przyrost na młodych konarach, tylko chcę poczekać, żeby ten, te młode, wszczepione przez zbliżenie fragmenty uzyskały na tyle dużą grubość, żeby były w stanie odżywić potężny pod spodem znajdujący się system korzeniowy. W czym metoda ta jest lepsza od metody przeszczepiania? Daje stuprocentowe wyniki, stuprocentową przyjmowalność i dzięki temu jest warta do stosowania przez amatorów. Jak ktoś ma większe doświadczenie, to prościej będzie po prostu ściąć pień, ściąć pień w poprzek i zastosować wielokrotne szczepienie. Natomiast jak ktoś ma małe doświadczenie, to ze szczepieniem sobie nie radzi i prościej zastosować wtedy metodę z wzrostem, ze szczepieniem przez zbliżenie, czyli poprzez posadzenie młodej sadzonki koło pnia starego drzewa, wycięcie V-kształtnych w środku kanałów, do którego wprowadzamy sadzonkę, pieniek sadzonki i również uzyskamy w tym wypadku samoistne przeszczepienie starego systemu korzeniowego z młodą rośliną. Zalety są duże, tak jak Państwo tutaj mogą zobaczyć. O, uzyskujemy piękne zrośnięcie. Tutaj już doszło do połączenia kory podkładki i drewna podkładki z drewnem części odmianowej. Mamy tutaj bardzo silnie rosnącą już część odmianową, wyższej jakości, wyższej plenności. Mamy dzięki temu orzechy dorodne, forma częściowo lateralna, która rośnie tutaj w sposób wybujały. Jeszcze ze dwa trzy lata i zetnę górę, bo będę miał już ten pień nowy o grubości dziesięć piętnaście centymetrów w bardzo krótkim czasie, gdyż jest zaopatrywany w tym momencie przez potężny system korzeniowy starego, dojrzałego drzewa, które ma ponad dwadzieścia lat.